Rafał Brzozowski znalazł się w niekomfortowej sytuacji, będąc celem dosyć złośliwego oszustwa. Jego popularność i relacje z fanami zostały wykorzystane do nieuczciwego celu, to jest próby zarobienia pieniędzy. W mediach społecznościowych pojawiło się alarmujące zdjęcie, przedstawiające moment, w którym Brzozowski zostaje zakuty w kajdanki przez funkcjonariuszkę policji. Fotografia miała zachęcić do kliknięcia w link, który prowadził do strony reklamującej program do zarabiania dużych pieniędzy. Oczywiście, jest to zwykłe oszustwo. Na stronie opublikowano też rzekomy wywiad z Rafałem, w którym artysta miał polecać ten program podczas rozmowy u Kuby Wojewódzkiego. Portal shownews.pl natychmiastowo skontaktował się z Rafałem w tej sprawie. Piosenkarz, będąc świadom afery, wyraził ostrzeżenie dla fanów. Przykro mi, ale nigdy nie udzieliłem takiego wywiadu i nigdy nie polecałem tej platformy. To jest fake news i absolutnie spreparowany przez złośliwe oprogramowanie artykuł, wyznał Rafał. W jego słowach pojawiło się również zdziwienie dotyczące domniemanego powiązania z Kubą Wojewódzkim. To bardzo dziwne, zwłaszcza że nigdy nie byłem gościem w programie Kuby Wojewódzkiego i nie brałem udziału w żadnych nagraniach. Zdjęcie jest sfałszowane, komentuje, wyraźnie zdenerwowany, gwiazdor TVP. Brzozowski już podjął kroki, by coś z tym zrobić. Widziałem sporo tego typu artykułów z innymi znanymi osobami, sam się dziwię, że mnie w to wmieszano. Postaram się przekazać to odpowiednim służbom i działom prawnym, dodał Brzozowski. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.